Hej, cześć, siemanko, zostaw łapeczkę. Dzisiaj mamy nowe te star gwiazdki, które możemy wydać na nowe skiny. Ja sobie zakupię właśnie za 500 Outlawa skórkę Colta. Buy. Wypróbujemy sobie i w ogóle będę teraz starał się Outlaw Colt. Jest zakupiony, jeszcze weźmiemy sobie tutaj free boxa. No, o i Shelly, bardzo ładnie, Bull i ticket. Bardzo super, zostaw łapkę, będę zbierał tutaj, bo dostaję za każdy ranking tych brawlerów 10, 15, chyba 30 dostajemy dodatki, więc będę starał się ten ranking wbijać wszystkimi, którymi mam dostępne postaciami. Gdzie jest pan Kolcik? On ma piąty ranking, więc ja bym tutaj jednak tego Kolcika dzisiaj popróbował. Może się uda i proszę bardzo, jest tutaj ten Outlaw Colt. Mogę go też ulepszyć z tego, co widzę, więc ja wydam tutaj na to monety, niech on będzie troszkę tam mocniejszy. Są nowe eventy, oczywiście tu będę zbierał też te skrzynie. Lecimy tym Coltem pograć, zobaczymy nową skórkę. Zostawcie łapkę. Ej, co ja to zagrałem? Nie, ja nie chciałem tego. Jesus Christ, Panie Boże. Panie Boże, co tu ma być? Ja się pytam. Co to ma być, no? Dobra, jest, pokonani są. Ja tu mam ulti w razie czego. Zrobię im tu może przejście, co? Oj, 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 tutaj kruczek widzę będzie ostro pocinał. Gdzie są wszyscy? Czemu oni od razu zostali pokonani? Przecież to jest chore. Co to mam za drużynę? Dobra, team. Ale mnie tu ściachał. Gościu, bierz go, bierz go, Wick, i leć tą piłką tam. I mam nadzieję, że się uda tutaj wygrać. Albo się nie uda. Tu przejęli tą piłkę. Czekajcie, bo oni tu siedzą. Dobra, ten został pokonany z tego, co widzę. Dobra, mamy piłę. Lecimy, lecimy walczyć. Gościu. Ten krukiem musimy tutaj uważać na tego kruka. Dobra, jest pokonany. A ten co on tam robi? Gościu. No gościu, gdzieś ty tam polazł? Jezu, co za noob. Wziąłem zły tryb i tyle. No i trafią bramkę. Gościu, no co ty robisz? Czemu ja gram z takimi nieogarami? Ej, ja tego nie czaję, nie szanuję w ogóle. No, ty.
Co to za trafili mi się jacyś ludzie dziwni. Jeszcze straciłem pucharki, no nie wierzę, no. Idę stąd, uciekam z tego trybu, to jest nie dla mnie. Wezmę solo i zobaczymy. Jezus Maria, co to za ludzie byli? Jakiś Arab to był czy coś? Hindus? Nie czaję tego. Dobra, strzelaj gościu, kolcik. Dobra, mamy skrzynę. Jeden power up. Ja się będę trzymał z boku. No patrzcie, ona idzie za mną, nie wiem po co. Gościu. Waka maka fo, dostaniesz za swoje. Ej, ja się zastanawiam, z kim ja gram tak naprawdę. Co to za ludzie? To są jakieś boty albo coś? Gościu wszedł w chmurę i zginął. Ej, ja tego czegoś tutaj nie rozumiem. Ale ładny skin jest do tego Colta. Bardzo ładny, to trzeba przyznać. Patrzcie, nie trafiłem w nią, no nie wierzę, no. Dobra, okej. Wezmę wszystkie te, teraz kolcik, kolcik, tylko nie zgiń. Został nam ten śmieszny gościu tutaj. Gdzie on jest tak naprawdę? Idę go szukać. Wow, ty! Ty, kolego! Bez takich. Bez takich mi tu ja się pytam. Dobra, jest, wygrałem. Super. Wbijamy ranking tym Coltem, ten 10. 8 pucharków, jest dobrze. Pierwsze miejsce zająłem. Ranking 6. Za wygraną ile się dostaje tak naprawdę z tego rankingu? Mam nadzieję, że dużo. No będę starał się expić te postacie, żeby każda miała ten 10. rank. Dzięki czemu... Oj, tutaj może być ciekawie. Dobra. Ten uciekł. Gościu. To jest pan Baryłka.
Dobra. Baryłka padła. Oj, ten LC to mogę mieć problem z nim tak naprawdę. Kolejny pan baryłka. Oj. Chodź tu, kolego. Dobra, pokonany, kolejny. Są już 4 te punkty. Dobra, też dostał trochę za swoje. Ci się tam widzę ostro atakują. Dobra. Patrzcie, drugi raz wygrałem. Może 3 razy z rzędu zostanę na pierwsze miejsce będę miał. Jak tak dobrze pójdzie, to może wbiję ten 10. rank. No zbieram po prostu te star tokeny. Jak tam z pucharkami. I mówiliście w ogóle, że ta postać jest na 4000 pucharków, ta nowa, ten tik. Kurka wodna, no. <laughs> A ja tutaj skrzynek chciałem wyciągać. Normalnie jestem lama taka, że nie wiem. No ale mam 2100, więc myślę, że dobiję w końcu do tego poziomu. No i co? Zobaczmy, no. Gdzie ja tutaj mam tego? 10. poziom postaci. No tutaj są te rankingi. Może się uda, no zobaczymy. Wbić Coltem ten 7. ranking. Byłoby naprawdę fajnie. Zagrajmy jeszcze raz. Trzecia wygrana jakby poszła, to bym naprawdę był rad. No ale muszę bardzo, bardzo, bardzo mądrze zagrać. To po pierwsze. Dobra, są już 2 T. To już mam jakąś tam przewagę. Teraz muszę uważać po prostu, żeby nic głupiego nie zrobić. O, tu leci ten kręciołek. Dobra, muszę się tu gdzieś, wiecie. Jezus Maria, no skąd on się tu wziął? No nie wierzę, no. Kruca banda i straciłem pucharek jeden. Ajajaj. No, muszę uważać na te krzaki. Nie sądziłem, że ten ból, no to straciłem tę możliwość, żeby tutaj coś zrobić fajnego.
No oczywiście ten tu będzie się krył za tym. A spadaj, gościu. Dobra. Ja się tu będę czaił i tyle. Nie ma, że boli. Dobra, jest 5. Jezus Maria, ale to zepsułem. Dobra, wygrana, znowu. Ło, słuchajcie, 3 wygrane. Jakbym wtedy głupio nie zagrał, to... Aj, brakło mi do rankingu, no. Ale no, fajna, fajna jest ta skórka tego Colta. Mam nadzieję, że odblokuję też inne. Gdzie tu jest ten shop? Star Shop. No tutaj jest, patrzcie, bardzo fajna skórka, 2500 do Bulla. Także mam nadzieję, że się uda mi tutaj to odblokować. Epic Brawler jeszcze. I Shelly, patrzcie. Ja to biorę. Proszę bardzo. I mam maksymalny poziom na Shelly. Proszę bardzo. I mogę ją... 1200 monet tutaj kosztuje. A w shopie ja mogę kupić w ogóle ten? To już chyba w następnym odcinku jakieś monety bym kupił, nie? Za 1000. O Jezu, jakie to jest drogie. To może skrzynię pootwieram. Chociaż na chwilkę trochę tych monet dostaniemy, nie? Bo tyle golda zbierać to tak średnio. No ale dobra, nieważne. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia, piąteczka. Trzymajcie się. Cześć.